Szanowni Państwo, witamy na kolejnym briefingu Powiatu Szczecineckiego. Jak Państwo doskonale wiecie, tabor szczecineckiego szpitala zasiliła kolejna karetka typu S, a więc taka, na pokładzie której znajdzie się lekarz. I dzisiaj chcielibyśmy tę dobrą wiadomość za Państwa pośrednictwem przekazać mieszkańcom naszego powiatu. Warto następnie przypomnieć, że do tej pory szczecinecki szpital dysponował trzema karetkami typu P, jedną karetką typu S. W kwietniu bieżącego roku dwie karetki typu P zostały wymienione na kompletnie nowe i wówczas w kosztach ich zakupu partycypowała firma Pomeko. Myślę, że to jest doskonała okazja, aby po raz kolejny firmie podziękować za to wsparcie finansowe, co też niniejszym czynię. A ta oto piękna karetka, którą widzicie Państwo za moimi plecami, jest to karetka typu S, tak jak wspomniałem, zakupiona z budżetu wojewody zachodniopomorskiego. Nie byłoby to możliwe, gdyby nieocenione wsparcie sekretarz w Ministerstwie Klimatu i Środowiska pani poseł Małgorzaty Golińskiej, która jest dzisiaj z nami, witamy serdecznie. Jest dzisiaj z nami oczywiście pani Justyna Popis, prokurent spółki oraz pan starosta Krzysztof Lis. Pozwólcie Państwo, że na początku oddam głos pani minister, potem o zabranie głosu poproszę pana starostę, a na koniec oczywiście tradycyjnie będzie również czas na Państwa pytania. Pani minister, bardzo prosimy.
Panie starosto, szanowni państwo, tak naprawdę mam wrażenie, że spotykamy się po raz kolejny. Można byłoby powiedzieć, że po co przy każdej karetce zapraszać państwa, ale z naszego punktu widzenia tutaj myślę, że wspólnie ze starostą wychodzimy z założenia, że powinniście państwo być na bieżąco informowani o tym, co dobrego dzieje się w szczecineckim szpitalu, dlatego że wszelkie inwestycje, pozyskiwane środki, które trafiają do naszego szpitala, tak naprawdę odpowiadają na potrzeby mieszkańców naszego powiatu i są jasnym sygnałem, że jesteśmy gotowi podejmować wszelkie działania i docierać do każdej instytucji, aby to bezpieczeństwo mieszkańców naszego powiatu było jak najlepiej zabezpieczone, jak najlepiej chronione i aby wszelkie wątpliwości, które wynikają z różnego rodzaju czy decyzji, choćby o tym, że szpital nie jest już spółką powiatowo-miejską, a wyłącznie powiatową, aby one pokazywały, że to wszystko ma prowadzić do pozytywnych dla mieszkańców naszego powiatu skutków. Warto przypomnieć, że dzisiaj mówimy o karetce, ale niedawno spotykaliśmy się, rozmawialiśmy o wsparciu na zakup tomografu. Wiemy, że jeszcze w tym roku ten tomograf pojawi się w naszym szczecineckim szpitalu. Wiemy, że rozpisane są już przetargi na dwa bardzo ważne zadania. Jedno to jest oddział ginekologiczno-położniczy, drugie to jest Centrum Zdrowia Psychicznego, czyli to są dwa zadania, które są dofinansowany z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. I myślę, że to jest dobre podsumowanie tego, w jaki sposób wygląda współpraca nasza w starostwie, w Radzie Powiatu Szczecineckiego, ale też pokazuje, jak obecny rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, podchodzi do wielu wyzwań, przed którymi stoimy, a przecież nie da się ukryć, że najważniejszym dla wszystkich z nas wyzwaniem jest bezpieczeństwo zdrowotne obywateli naszego kraju. Warto przy tej okazji przypomnieć, bo jesteśmy też w trakcie dość trudnej sytuacji, czyli ogólnopolskich zapowiedzi o strajkach, o protestach i jesteśmy w trakcie rozmów, które prowadzi minister zdrowia z komitetami strajkowymi. Warto wskazać, że od czasu, kiedy rządzi Prawo i Sprawiedliwość, wydatki na ochronę zdrowia w naszym kraju wzrosły o ponad 50%. Dość porównać, że za czasów rządów naszych poprzedników, licząc od roku 2011 do 2015, ten wzrost był na poziomie 14%. Ale dla mnie dzisiaj, kiedy stoimy przy tej karetce, najważniejsze jest porozumienie, które zostało podpisane, jeśli dobrze pamiętam, 21 września z ratownikami medycznymi, bo ono z jednej strony przywraca te wsparcie 30%, jeśli chodzi o wyjazdy, które zostało odebrane właśnie wtedy w 2011 roku, ale chyba jeszcze co ważniejsze, obie strony, i rząd, i ratownicy medyczni, doszli do wniosku, że potrzebna jest systemowa zmiana, a więc ustawa o ratownictwie medycznym tworzona we współpracy tych środowisk. I cieszę się, że dzisiaj, kiedy mówimy o kolejnej karetce, jednocześnie możemy mówić, że ten dialog toczy się nie tylko na szczeblu rządowym, ale już pierwsze porozumienia są podpisane, co jest szczególnie ważne, zwłaszcza w kontekście prawdopodobnej fali czwartej COVID-u, więc dla nas niezwykle ważne, aby gdyby doszło do takich sytuacji, że potrzeba, aby dojeżdżały karetki do chorych, że będzie i obsada, i infrastruktura. Bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, ratownictwo medyczne to dla nas jest niezmiernie ważny obszar działania szczecineckiego szpitala i ratowania zdrowia i życia ludzkiego i to, co powiedziała pani minister, pokazuje tylko, że ten obszar jest no, tutaj jak najwyższym poziomie i cieszę się ogromnie, że faktycznie możemy te nasze zobowiązania wobec ratowników i szpitala realizować. 520 tysięcy w 100% sfinansowany pojazd z w sumie budżetu ministra zdrowia, dlatego że wnioski składaliśmy do pana wojewody, pan wojewoda te wnioski opiniował i tutaj oczywiście na początku trzeba wziąć pod uwagę, że ten nasz wniosek musiał tam spełnić określone wymogi. Dzisiaj w województwie zachodniopomorskim przekazywanych jest 11 takich Samochodów. One głównie są dla Wojewódzkiej Kolumny Transportu Sanitarnego, tego ratownictwa medycznego. W tym uczestniczy pan wojewoda, ale też prosił, że zapraszaliśmy pana wojewodę, prosił, że widzi potrzeby Szczecinka i chętnie by w tym naszym spotkaniu uczestniczył. Natomiast to, co powiedziała pani minister, kiedy ja rozmawiam z panią poseł o problemach naszego szczecineckiego szpitala, to zawsze na pierwszym miejscu jest kwestia tego wszystkiego, co się wiąże ze szpitalem i bardzo serdecznie dziękuję pani minister, że znajdujemy tutaj taki wspólny język, bo wspomniała pani minister o tym, co dotyczy oddziału ginekologiczno-położniczego. Dosłownie w piątek ogłosiliśmy przetarg, do 15 października jest składanie ofert. Ufam, że tutaj będziemy cały ten proces przeprowadzać stosownie do założonych naszych tych zapisów, specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Mnie pytano, no dobrze, jak będzie funkcjonował oddział? Myśmy też założyli, że to będzie tak zwanych 5 etapów, a zatem będziemy chcieli, żeby oddział nie został wyłączony, natomiast w różnych obszarach będziemy ten remont przeprowadzać, aby nasi mieszkańcy mieli możliwość korzystania z tych procedur medycznych tego oddziału. Wspomniane Centrum Zdrowia Psychicznego w zasadzie do 30 listopada ma być skończone, a to jest wydatek rzędu 5 milionów. Szacujemy, że przy wzroście cen modernizacji oddziału ginekologiczno-położniczego może nas kosztować nawet 9 milionów i te wszystkie działania będą zabezpieczone w budżecie powiatu szczecineckiego. Mówiąc o tych priorytetach, oczywiście moglibyśmy faktycznie, rozważając to z panią minister, mówić, a trzeba zrobić tam drogę, czy jeszcze jakieś inne przedsięwzięcie. Dla nas priorytetem jest szczecinecki szpital. Ja przez wiele lat mam tą przyjemność i satysfakcję, że rozumiemy się, panie minister, w tych sprawach jak osoby, na którym zależy ogromnie to, co jest związane z procedurami medycznymi, bo przypomnę, że to jest i remont oddziału pediatrycznego, przepraszam, i SOR, i OJOM, i oddział urazowo-ortopedyczny. To się dzieje przy takim ogromnym zaangażowaniu pani poseł i wydaje mi się, że nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie na poziomie tym i pana wojewody, i ministerstwa. Naprawdę do nas płyną duże środki finansowe, dzięki którym możemy poprawić dostępność do procedur medycznych szczecineckiego szpitala. I też chcę wyraźnie podkreślić, bo tam różne oczywiście głosy słyszymy, to się nie dzieje przecież i to nie jest tak, że to jest dla pani minister, czy dla mnie jako starosty. Jest to dla mieszkańców powiatu szczecineckiego. Myślę, że tak należałoby na to patrzeć. Też dzisiejsze przekazanie samochodu jest takie wyjątkowe, ponieważ my w czwartek go dostaliśmy.
W piątek zarejestrowaliśmy, dzisiaj jeszcze będzie przezbrajany, a jutro idzie w służbę. Więc nie jest tak, że robimy tutaj briefing po to, żeby pokazać, że oto mamy samochód, on specjalnie czeka, a nie idzie w służbę dla ratownictwa medycznego. Wierzcie Państwo, że raczej staramy się, aby te wszystkie sprawy przede wszystkim służyły naszym mieszkańcom i tutaj szczególnie też ratownikom chcę powiedzieć, że my dotrzymamy wszystkich zobowiązań, które zostały podpisane, bo tak jak pani minister wspomniała, od 1 października jest to porozumienie, wzrost tych wynagrodzeń dla naszych ratowników. Mamy też zapis od marca, tak, przyszłego roku, następny wzrost przy założeniu, że Ministerstwo Zdrowia chce podwyższyć to kontraktowanie od 1 października karetek typu P chyba około 1000 zł, karetek typu S o ponad 1200 zł. To wszystko nam się dobrze zepnie i właściwie o to chodzi, abyśmy mogli to zabezpieczenie dla naszych mieszkańców zrobić tak, aby oni w sposób szczególny byli traktowani, a można tylko to robić poprzez nowoczesny sprzęt i nowoczesne urządzenia. Niewątpliwie samochody mają to ogromne znaczenie.